Hej, hej moi drodzy, witam się z Wami po sześciu latach. <laughs> To jest dla mnie w ogóle niesamowite, że teraz siadam przed kamerą, przed lampą i że ponownie nagrywam i mówię do Was. Ale bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmu. Makijaż twarzy zaczniemy sobie od tego kremu z Eveline. Jest to krem ratunek do twarzy, ciała i włosów. sto procent naturalnych składników, oliwa z oliwek, mleczko pszczele, miód.
Wosk pszczeli, pyłek pszczeli e, i olej słonecznikowy.
Powiem szczerze, że jeszcze nie używałam tego produktu. Dostałam go jakiś czas temu, jakiś dłuższy czas temu, w jednej z paczek P R-owych z Instagrama. Także jestem bardzo ciekawa tego produktu. Także testujemy.
Fajnie. Nie mogę go otworzyć.
Powiem szczerze, że pierwszy raz spotkałam się z taką konsystencją kremu nawilżającego. Jest on taki żelowy, także jest to fajna nowość dla mnie chociażby. Ogólnie jeśli chodzi o odczucia na twarzy, jest jak najbardziej przyjemny, czuć nawilżenie, także póki co ok. Zobaczymy, jak ten krem będzie się spisywał w codziennej pielęgnacji. Jestem już po nałożeniu tego kremu. Moje odczucia póki co są jak najbardziej pozytywne. Faktycznie czuć to nawilżenie, jest on taki przyjemny, nie jest tłusty, to też jest istotny element. Wydaje mi się, że fajny by był do masażu. Może on jest do masażu, nie wiem, może sprawdzimy później, jeśli starczy nam czasu. Także przechodzę już do kolejnego etapu makijażu. Teraz zajmiemy się brwiami. Do malowania moich brwi używam kultowego żelu do włosów Got to Be i oczywiście szczoteczki do rzęs. Przeważnie nie wypełniam moich brwi zbyt mocno, ponieważ jak widzicie mam je również dosyć gęste, także tak naprawdę nie potrzebują one jakiegoś specjalnego wypełniania, aczkolwiek do wypełniania brwi bardzo polecam pędzelek Hakuro H osiemdziesiąt pięć i pomadę z Anastazji. Jest to moja ukochana pomada, nie wysycha, jest po prostu fantastyczna i warta swojej ceny, także polecam sobie zainwestować, jeśli nie macie jeszcze tego produktu u siebie. Gdy okolice wokół brwi mamy już oczyszczoną z nadmiaru tego żelu do włosów, to przechodzimy sobie szybciutko do korektora. Jest to korektor z Eveline Wonder Match. Jest to mój ulubiony korektor, bardzo ładnie kryje, wyrównuje mi tutaj koloryt pod oczami, również jest lekko rozświetlający i do tego używam mojej również ulubionej gąbeczki z Real Techniques. Ok, gdy już mamy ogarniętą okolicę pod oczami, już zaczynamy wyglądać pomału jak człowiek, to przechodzimy teraz szybciutko do podkładu. Jest to Eveline.
Lime, e, Wonder Match chciałam powiedzieć, bo jest to mój ulubiony podkład drogeryjny. No fuck, Olga.
Jest to podkład Eveline Selfie Time. Jest to również dla mnie nowość. Dopiero wczoraj używałam go tak naprawdę pierwszy raz. Póki co moje odczucia są jak najbardziej na tak, więc przetestujemy sobie go ponownie.
Podkład jest w odcieniu zero jeden, nie wiem, czy o tym wspomniałam. Ma on na pewno, jak widzicie, dosyć sporo żółtego pigmentu, co jest w moim przypadku jak najbardziej na tak, ponieważ jak widzicie, ja mam sporo jakichś zaczerwienień, rzeczy, które ładnie po prostu ten kolor mi zakryje. Podkład bardzo fajnie nawilża moją skórę. Moja skóra ma skłonności do przesuszania się, więc jest to dla mnie bardzo ważne, aby ten podkład był taki dosyć lekki, taki bardziej nawilżający. Póki co zapewnienia producenta są jak najbardziej słuszne. Zobaczymy, jak będzie się utrzymywał. Na pewno ma fajną konsystencję, jest taki przyjemny, taki leciutki, fajny na co dzień. Chociażby tak się wydaje. Warto jeszcze przed przypudrowaniem tutaj sobie tak popukać <laughs> okolice pod okiem, aby mieć pewność, że na pewno nic nam tam się nie zebrało. Pudruję sobie twarz pędzlem sto sześć z Jazzup, on jest taki właśnie fajny do pudru, i pudrem z N A M Pro Bake Loose Powder. Bardzo lubię ten puder, jest on dla mnie taki właśnie przyjemny, aksamitny, nie wysusza mi skóry. E, ma swój zapach, oczywiście to już wedle jak gdyby uznania, czy preferujecie kosmetyki, które posiadają jakiś tam swój zapach, czy, czy niekoniecznie. No i przechodzimy do gwiazd tego odcinka. Są to produkty Pastel Cosmetics, są to dwa bronzery płynne. Jeden jest jaśniejszy, drugi ciemniejszy. Są to bardzo fajne produkty, łatwo się nakładają, nie robią plam, co jest dla mnie bardzo ważne. Dajcie znać, czy znacie firmę Pastel Cosmetics. Ten jaśniejszy kolorek to jest to Summer Nude dziesięć, natomiast ciemniejszy Sunshine dwadzieścia. Ja dzisiaj sobie użyję tego e, ciemniejszego, tej dwudziestki. Zawsze te produkty nakładam sobie po prostu na paluszek, rozkładam sobie tutaj na policzku, na czole, na żuchwie, po czym gumeczką sobie wszystko ładnie rozcieram. Ok, bronzer już mamy nałożony, tak jak możecie zobaczyć, nie daje on jakiegoś przesadzonego efektu, ładnie stapia się z tą skórą, także wydaje mi się, że jest to ciekawy produkt. Są to produkty raczej, wydaje mi się, że nie do budowania e, tego konturu, tylko po prostu do takiego delikatnego zarysu twarzy. E, jest to naprawdę bardzo delikatny efekt, na pewno sobie nie zrobicie tym krzywdy. Także dla początkujących, gdy jeszcze nie macie tej wprawy, gdzie nakładać ten bronzer, jak najbardziej myślę, że super propozycja. Jeśli chodzi o rozświetlacz, używam kultowego produktu z The Balm. Jest to Mary Luminizer oczywiście i pędzelek taki malutki do ładnego tutaj przyklepania sobie rozświetlacza.
Kto zna, ma ten produkt, to łapka w górę. Na potrzeby dzisiejszego filmu zrobiłam delikatny makijaż, aby właśnie te dwa produkty mogły się bardziej wybić w tym makijażu. Są to dwie szminki z, również z firmy Pastel Cosmetics w numerkach dziewiętnaście i dwadzieścia. E, zrobię Wam swatche, natomiast użyję numerku dwadzieścia. Użyję sobie tego numerku dwadzieścia, ponieważ wydaje mi się, że ten kolor dziewiętnaście niekoniecznie by, by do mnie pasował, niekoniecznie do mnie przemawia. E, także będzie to moje pierwsze wrażenie, e, jeśli chodzi o ten produkt, ponieważ wcześniej go nie testowałam. E, dam Wam znać jeszcze w ciągu dnia, jak z utrzymywaniem się tej szminki. Zobaczymy. Dajcie znać, czy chcecie test szminek. Mam Wam kilka perełek do pokazania, także myślę, że byłoby to bardzo ciekawe. A my przechodzimy już do nakładania szminki. Wow, kolorek ma naprawdę bardzo fajny. E, taki nudziak. Bardzo lubię takie odcienie. E, jeśli chodzi o konsystencję, jest taka troszeczkę em, wodnista, tak wydaje mi się. Aczkolwiek e, jeśli chodzi o pigment, to naprawdę jest bardzo dobrze napigmentowana, aż jestem lekko zdziwiona. Ok, jest to typowa pomadka zastygająca. Najważniejsza wydaje mi się, że tutaj jest e, trwałość. Wygląda, wydaje mi się, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Serio. Jest według mnie kozak. No, powiem Wam szczerze, że serio. Jestem póki co oczarowana tym kolorem. Zobaczymy, jak będzie z utrzymywaniem się tej szminki. Także do zobaczenia za kilka godzin.
Hej, hej, kochani.
Witam się z Wami po około czterech godzinach. No niestety pomadka mnie troszeczkę zawiodła, jak mam być szczera. No, zjadła mi się strasznie, także niestety, no na większe wyjścia raczej bym nie polecała. Mam w swojej kolekcji dużo więcej pomadek, które zdecydowanie dłużej się utrzymują. Mogę jeść, pić tak jak normalnie w ciągu dnia i, i praktycznie nic z nimi się nie dzieje. No tutaj, no niestety nie ma szału z trwałością, ale za to kolorek jest bardzo ładny, także jeśli macie możliwość poprawki w ciągu dnia, no to myślę, że fajnie. A więc tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie subika, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!